A sobie wybierzesz nagrodę. No, jest ciężkie, widzisz, a my całe życie robiliśmy. Nie marudzimy.
Żołnierze trzydziestego szóstego Pułku, pierwszego września. E, słuchajcie, co się dzieje dalej? E, pułk, e, jak to wszystkie jednostki, e, słaba informacja, słaba łączność. Od pierwszego do dwunastego września w nocy maszeruje, w dzień się okopuje i tak przez dwanaście dni. dwunastego września e, trzydziesty szósty Pułk Piechoty e, e, dociera do miejscowości Brwinów, Pruszków, Brwinów koło Warszawy, jak tego. E, I tam już niestety nie ma się gdzie cofnąć. Warszawa już jest okrążona przez Niemców i teraz tak, trzeba walczyć z tymi, co gonią nas, albo przebijać się do Warszawy. E, Decyzja zapadła, żeby przebijać się do Warszawy i niestety była to tragiczna decyzja dla trzydziestego szóstego Pułku.